Co zrobić, jeśli spowiedź mi nie pomaga? Ciągle przychodzę z tymi samymi grzechami. Jaki to jest sens się spowiadać? Trzeba powiedzieć bardzo ważną rzecz. Spowiedź nie jest sposobem na to, jak wyeliminować wszystkie błędy ze swojego życia. Jak stać się człowiekiem skutecznym, zorganizowanym. To jest zagadnienie, w ogóle szerokie zagadnienie pracy nad sobą. Spowiedź jest po to, żeby nauczyć się prosić o pomoc. Spowiedź jest po to, żeby nabrać pokory. Dla mnie osobiście spowiedź jest, poza tym wszystkim, co już było powiedziane, jest też wspaniałym treningiem przed końcem mojego życia. Kiedy stanę przed Panem Bogiem i powiem tak: Boże, znasz moje życie. Nie mam nic na usprawiedliwienie moich grzechów. Te grzechy są paskudne. Ale proszę Cię o miłosierdzie, weź mnie do nieba, bo nie chcę być na wieki rozłączony od Ciebie. I w gruncie rzeczy to jest to samo, co dzieje się podczas każdej mojej spowiedzi. Kiedy wyznaję moje grzechy, nie szukam usprawiedliwień, ale proszę tylko o Boże miłosierdzie.